Czy da się być offline w, w naszych czasach? Zdecydowanie tak.
Mhm.
To jest możliwe. Nie praktykuję aktualnie, ale, ale myślę, że to jest możliwe i, i dla niektórych osób to może być nawet dobre, nie? Żeby się odsunąć i złapać trochę dystansu, bo jeśli nie potrafisz tak po prostu odłożyć tego telefonu i masz z tym problem, czy tam komputera, tabletu, czy czegokolwiek, masz problem z tym, że, że cały czas łakniesz nowych informacji, no to myślę, że wtedy już takie, wiesz, powolne odrywanie plasterka nie ma sensu.
Mhm. Mhm.
To już trzeba naprawdę zastosować jakieś radykalne, radykalne kroki. Ja łapię się czasem na tym, chociażby przy, przy podcaście, że wpadam w taki wir poszukiwania informacji i, i on potrafi trwać na przykład, nie wiem, dwa trzy dni, że ja non-stop coś oglądam.
Mhm. Okej. W danej tematyce, tak?
I to tak, tak, w danej tematyce, że złapię jakiś wątek, który mnie interesuje i ja potem raz za razem po prostu mielę wszystko, co, się, co jestem w stanie znaleźć w ramach tego, tego tematu.
Mhm.